Witam, witam, jestem D J Litwa kropka P L, a to jest już piąty odcinek z serii Zagrajmy w FiFa dwanaście. Tak, ostatnio skończyliśmy, nie wiem, bo nie wiem, nie pamiętam, ale zagramy sobie teraz meczyk. Yy, tak, mam, kupiłam sobie nowy mikrofon. Myślę, że nie będę z niego zawiedzony. Mm, mhm. Okej. I tak, teraz tak na szybko nakręcam jeden odcinek, bo chcę go przetestować. Tak. I... O kurde, jak zlamiło. O fuck. Jedziesz, Rooney, Rooney. Piękna poprzeczka. Podaj, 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 podaj. O fuck. Nie no. Jeden gol zdobędziemy i... Dobra. Dobra, gramy. O. Ej, czekajcie, się czuję tak samotny trochę. O, ustawienia, dźwięk.
Włodek, zwróćmy uwagę na to, że dzisiejsze spotkanie sędziuje arbiter, który słynie ze stanowczości.
To skoro zwracamy uwagę, to proszę spojrzeć na jego kieszonkę, jakby miał tam więcej żółtych i czerwonych kartek.
Dobra. Się tak czułem samotny.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Oh my god.
Turan. No i po tym odbiorze mogą budować swój atak.
No co robisz?
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? A teraz Berbatow. Chyba będzie gol!
Rooney.
Uderza! Jak on piłka trafia Manchester, brawo!
Pięknie, Berbatów.
Spójrzmy, w jaki sposób zdobył gola Berbatow. Pierwszy gol został zdobyty w piątej minucie.
Dobra, mamy spoko.
Diego.
Czekajcie, bo mi się wydaje, że trochę za głośno i kurde. Ustawienia, dźwięk, komentarz na pięć wystarczy. Okej.
A teraz przy piłce Berbatow.
The fuck.
Jago.
Fuck.
Sędzia odgwizduje faul przeciwko Manchesterowi.
Nani.
Jest żółty kartonik dla piłkarza Manchesteru.
Przesadził nieco z interwencją podczas tej akcji.
Oh. Nic mu tam nie zrobiłem i... Fuck.
Ależ piękne podanie. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. A teraz przy piłce Rooney. Przy piłce Berbatow.
Ja nie mogę. Nie. Pozdro.
Ryzykownie, ale udanie. Piłkę przejmują rywale.
Szczerość. Kurde.
Ładnie złapał ten strzał.
Oh my god.
Gabi.
Gabi. Anderson próbował przejąć, ale ktoś tam przejął, nie patrzyłem na...
No i stracili piłkę na rzecz Manchesteru United. Dimitar Berbatow. Kolejne podanie. Czy to wykorzysta?
Nie trafił.
Nie trafił.
Co?
Niemożliwe.
A jednak coś się stało.
No, sporo mówi się w stadionowych kuluarach, że jeden z pomocników siedzących dzisiaj na ławce chce zakończyć niebawem piłkarską karierę.
Rooney.
Sam jednak nie potwierdza tych pogłosek, ale też i nie zaprzecza. Garcia.
Tam zrobić wślizgaj.
Turan. Świetna współpraca. No i odzyskali piłkę na własnej połowie. Okazja! Sam na sam!
Rooney. Do trzech razy sztuka.
Rooney!
No ja pierniczę.
Uderzenie poza bramkę.
Mogę trochę jeszcze podejść.
Źle uderzona piłka. Można go za to zagranie połowicznie chwalić.
No spoko.
Zaczął znakomicie, a skończył fatalnie.
Nie no, ten Neymar się musi tutaj być w naszej drużynie, bo on jest specem od strzałów z daleka.
Ależ ładnie czerwone diabły odzyskały tę piłkę. Ależ się uwolnił, ależ jest szybki. Uderzenie w stronę bramki.
Young
Gol dla Manchesteru United.
dwa do zera. Koło słupka pięknie. <clears throat>
Reyes.
Diego. Przy piłce wspaniały drybler, fantastycznie radzi sobie w sytuacjach jeden na jeden. Znakomicie, w tempo.
Przeszedł go bez problemu.
Próbuje wślizgiem, ależ determinacja naprawdę godna pochwały.
Jest tu ktoś, no wysuwajcie się ludzie, weźcie. Tobie na pewno nie podam, bo się nie wysuwasz.
Dobra okazja, broni, ale piłka w grze. Przejął piłkę we własnym polu karnym.
Nie ten... Przecież okt...
Celnie, dobrze. Jest szansa na dogranie, ależ może być teraz groźnie. To dośrodkowanie trafia do obrońcy.
Fuck. No, no spoko, nagrywam w dwudziestu pięciu F P S-ach. No spoko. A mi nie muli.
Ryzykował, ale się udało.
To fajnie.
Nani. Świetny odbiór.
Ciekawe, czy jak ustawię na sześćdziesiąt, to mi będzie muliło.
Czyste wejście Rio Ferdinand przy piłce. Jeszcze jeden skuteczny odbiór w jego wykonaniu. Przeciwnik jest absolutnie bezradny.
No i D G dzisiaj będzie miał chyba czyste konto. Fuck.
No i mamy stratę piłki.
Chociaż wątpię.
Dobrze dograł. Przejęli piłkę. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. No i stracili piłkę na rzecz Manchesteru United.
Jeśli chodzi o głośni-, no, o jakość w-, głosu, no to jest spoko.
Szansa! Nieudany strzał za bardzo w bok.
Kurde.
Nieczysto uderzył.
No krążą pogłoski, że jeden z rezerwowych dzisiaj pomocników chce zakończyć niebawem przygodę z piłką.
Ale nie no.
Oficjalnie potwierdzenia na razie jednak nie ma.
Mniejsza. No, ktoś u nas chce chyba zakończyć karierę. Nie no, muszę mu przedłużyć.
Ależ ładnie czerwone piachu odzyskały tę piłkę.
Zależy, kto to jest.
Anderson. Ależ podanie.
No co ty robisz? Dziękuję za faul.
Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara?
A strzelamy co tam.
Obok bramki.
Blisko. Sąsiedzi sobie coś tam budują na ogródku, coś z drewienka, ale nie mniejsza. Sobie budują jakąś budę czy coś takiego.
Thiago.
A faktycznie, bo se psa kupują, no spoko.
Garcia.
Oni mnie biorą jak chcą.
Dobrze, ładnie odebrał. Evra.
Young. No chciałem podać, what the fuck.
Czyste wejście. Patrick Evra przy piłce. Ma możliwość dośrodkować. Czy to wykorzysta?
Kapitalne zagranie. Brawurowe wejście, no i o mało co byłby rzut karny.
Jest!
Ten strzał zupełnie mu nie przeszedł.
Falco.
Tak, daleko od bramki.
Za chwilę wznowi grę bramkarz.
Patrz, jak to było blisko. Sakra.
Evra.
No. Pozdro dla niego.
A teraz przy piłce Reyes. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Anderson. I w tym momencie zakończyła się pierwsza część spotkania.
Tutaj sobie nie, tutaj ta piękna bramka Berbatowa. Arsenal przegrywa z Napoli. Uhuhu. No to ładnie.
Manchester United, fantastyczna atmosfera, świetny doping.
A to są jeszcze mecze towarzyskie.
Przed nami druga połowa spotkania.
Zobaczymy, jak tam z nami sezon pójdzie. O fuck, trochę za mocno, no spoko.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Jedziemy.
To może być sytuacja bramkowa, jeśli dokładnie wrzucą w pole karne rywala. I piłka wybita do przodu.
O kurde, ładna. Już tam Rooney szedł na szczupaka.
Smalling
No, no podejrzewam, że i tak by mu nie wyszło.
przejmuje na skrzydle. Turan. Garcia.
Falcao.
Rozpoczną od rzutu wolnego. Sędzia, spójrzmy, upomina zawodnika.
The fuck.
Następnym razem sięgnie po żółtą kartkę.
Celnie do partnera.
Gol.
Broni i grają dalej.
Jest. Dega. Rooney do czterech razy sztuka.
Czy to wykorzysta? Nie złapał tej piłki.
No ja, ten Rooney tu ma ładnego cela.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Garcia. Ależ ładne wejście Rio Ferdinanda. Skutecznie dograł do kolegi.
Nie, ja go chyba zamienię za Neymara.
Jest okazja!
No fuck.
Aj, jaka bramka! W powtórce będzie widać, jak czysto uderzył tę piłkę.
Diego.
Niesamowicie wymyślił tę akcję, a potem to wykonał.
Uhu. Dobra.
Proszę popatrzeć, z jaką precyzją strzelający umieścił piłkę w dolnym rogu bramki.
Rooney na pałę idziesz.
Udany przechwyt Rio Ferdinanda.
Cudownie dograł! No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem.
The fuck?
Doskonale zagrał. Ale znakomicie! Dobry przechwyt obrońców.
No. No grajcie, że żywiej. Berbatow.
Wspaniała wrzutka! No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie.
Fuck.
Manchester United wykonywać będzie rzut rożny.
Ja chcę rzut karny.
No, udało się przejąć. Smalling. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Do kogo, do kogo?
Turan. Gabi. Diego. Bez dwóch zdań króluje dzisiaj zdecydowanie w środku pola.
Jest niezastąpiony, nie ma sobie równych na boisku.
Nie mogą tego wyrównać, what the fuck.
Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. A teraz przy piłce Berbatow.
Berbatów, czy zdobędziesz drugiego gola?
Ma to szkoda! Słupek!
Słupek!
Piłka poza boiskiem.
Fuck. Nie no. Blisko. Czekajcie. Ała, dobra. Już. Hmm.
Diego. Dobra piłka teraz do kolegi. Okazja! Ależ pusta bramka, będzie gol!
Nie! Jest!
Nie no, tego nie wykorzystać, nie trafić do pustej bramki.
Co? Nie trafił se.
Cóż za zmarnowana okazja na wyrównanie.
Jaki zrąb.
Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu.
Se niecelną. W to po prostu nie wierzę.
Przy piłce Berbatow.
No.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Diago. Garcia. Piękne podanie. Świetna obrona.
No.
Czy to wykorzysta? No i grał tutaj z ogniem, przecież to mógł być rzut karny.
Przegrywają i muszą ruszyć odważniej do przodu, bo czasu coraz mniej.
Zdecydowanie masz rację. Powinni postawić na...
No, musi być bramka!
Rooney w końcu!
Ład, ale pięknie!
To już była stuprocentowa okazja. Dobra, trzy jeden.
A teraz Rio.
Oh my god.
Thiago.
Wayne Rooney.
Groźnie, ale zdążyli na czas. Skuteczne przerwanie akcji przez Rio Ferdinanda. Naprawdę imponują te jego wślizgi. I tym razem.
Anderson.
Świetnie to zrobił! Uderzenie. Trafia Manchester, brawo!
Tak!
Mimo że prowadzą, zdobywają jeszcze jednego gola, jak widzimy w powtórce.
Z przyjemnością oglądamy ich dzisiejszą grę.
Nie no.
Zdeklasowali rywali.
Fantastycznie szarpnął do przodu, ograł obrońcę, a później bezbłędnie wykończył akcję.
Mario Suarez.
Przecież gramy niby z wielkim Manchesterem, yy, tym Atletico Madryt.
Garcia. Mario Suarez.
Mhm, dobra, wiem. Nie no, ja sobie chyba zmienię tą
Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko i Atletico Madryt od rzutu z autu.
yy, poziom trudności na zawodowiec.
Niezbyt rozsądne to wejście wślizgiem na granicy faulu. No, brawa za tę obronę.
Znakomicie to zrobił.
Dobra.
Widziałem już piłkę w siatce.
Pytanie, czy wykorzystają ten rzut rożny?
Rzut rożny dla Atletico Madryt.
Wspaniale przechwycił.
Czy będzie kontratak?
Końcowy gwizdek, a rezultat cztery jeden.
Fuck.
To był tylko mecz towarzyski.
A mimo to widzieliśmy przecież mnóstwo dobrej walki.
Kończymy tradycyjnym do usłyszenia. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Arsenal zremisował z Napoli. Ferdinand zawodnikiem meczu. Gratulacje. Dobra. Dobra.
No, niech ci tam będzie Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Ale to jest napastnik. Fuck. Za Berbatowa czy za Rooneya? Za Berbatowa. Neymar ma osiemdziesiąt cztery, a Berbatow osiemdziesiąt dwa. Tak. Dobra, Berbatow sobie wejdzie za Welbecka. Fal. Kane. Dobra. Ale na następny mecz tym sezonem zmienimy sobie trochę, żeby nie grali, żeby grali też wszyscy. Pepe Parka za na niego. Dobra, mamy dwóch napastników. Neymar z przodu, a Rooney z tyłu. Spoko. Transfery, kup zawodników. Na ty, y, skrzydłowym to będzie Silva. David Silva właśnie. W jakim Arsenal? Aha, dobra. Musieli go wykupić najwyraźniej. Tak, musieli go wykupić. osiemdziesiąt siedem ogółem. Środkowy pomocnik. Hmm, wiek dwadzieścia pięć, ale Thiago Silva, on grał przecież w Paris Saint-Germain. Hmm. Dobra, nic. To kupimy go w następnym może odcinku. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.